Milionów kilogramów rtęci wydobywane każdego roku na powierzchnię ziemi i zachłannie wprowadzane w środowisko człowieka dało o sobie znać fatalnie i zdecydowanie. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku w miasteczku Minamata w Japonii rodziny rybaków zaczęły cierpieć na tajemniczą i straszną chorobę. Drętwienie ust i kończyn, konwulsje, ograniczenie pola widzenia, trudności w mówieniu, poruszaniu się. Na dwustu dwóch chorych czterdziestu sześciu zmarło. Znaleziono przyczynę tej choroby. Rybacy jedli trzy razy dziennie ryby, które zawierały rtęć metylowaną. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku ta straszna choroba, zwana dziś chorobą Minamata, dotknęła mieszkańców innej japońskiej miejscowości, Niigata. Na czterdziestu siedmiu chorych zmarło sześciu. Przyczyna ta sama. Spożywanie ryb, w których znaleziono związki metylortęciowe. Gdy ludzie umierali w Minamata, w Szwecji zaczęły masowo ginąć ptaki. Wróble, błotniaki, sokoły, jastrzębie. Szwedzcy rolnicy od dłuższego czasu zaprawiali ziarno do siewu preparatami rtęciowymi. Małe ptaki żywiły się tym ziarnem, drapieżniki zaś tymi ptaszkami. Stąd masowa śmierć ptactwa i zwierząt polnych. Lecz rtęć dotarła do człowieka drogą okrężną.